Dobrze. W imieniu zarządu Osiedla Starzyńskiego i Kostki bardzo serdecznie witamy wszystkich zebranych, oczywiście szczególnie dzieci, z okazji Dnia Dziecka. Chcieliśmy spotkać się z wami pierwszego czerwca, ale pomyśleliśmy sobie, że pan burmistrz ma też swoje własne dzieci i dlatego, panie burmistrzu, robimy to dzisiaj, żeby pan mógł do nas przyjść. Serdecznie pana witamy. Witamy bardzo serdecznie naszych opiekunów, policjantów, którzy po prostu zawsze są z nami, troszczą się o nasz ład, porządek. Serdecznie witamy. Jest nam miło, że państwo znaleźli czas, żeby nas tutaj trochę chronić. Witam radnego miejskiego pana Roberta Wójcika, jednocześnie, który zawsze nas wspomaga troszeczkę. Panią Anię Burakowską, prezesa Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Bardzo serdecznie witamy.
Bo już dzieci miała, to tak jak równo z dziećmi może.
Dobrze, pani Aniu, jest to y, zasada, że młodsi zawsze muszą pracować razem ze starszymi i to chyba jest bardzo miłe. Poza tym wszystkich bardzo serdecznie witam. Jeżeli kogoś, kogo jeszcze nie wymieniłam, to bardzo przepraszam, zrobię to w następnej kolejności. Dzisiejsza uroczystość zaplanowana jest, y, no to już przywitałam pana przewodniczącego razem z Radą Osiedla. Dzisiejsza uroczystość dla dzieci przewidziana jest szczególnie pod kątem konkursów. Panią Halinkę Pietrzak poprosiliśmy, żeby nam tu troszeczkę wspomogła nas w zakresie takich dziecięcych, dziewczęcych konkursów i panów z Łowickiej Akademii Sportu, pana Piotra Kowalskiego i pana Dominika Cibińskiego, którzy bardzo współpracują z Radą Osiedla. Poprosiliśmy o konkursy sportowe. I w związku z tym, żeby nie przedłużać, to myślę, że zaczniemy uroczystość od konkursów sportowych, a w międzyczasie dzieci będą mogły i rodzice spożytkować kiełbaskę, kaszankę z grilla i napoje są do, yy, też do, do użytku. Także zapraszam. Yy, teraz panowie będą, będziecie wybierać dzieci sami i od razu konkursy prowadzić. Bardzo proszę. Niech się zgłaszają dzieci. Proszę bardzo.
Nie dać się, nie dać się, nie dać się! Sam nie jesteś, jedziesz, jedziesz! Dobrze, dobrze! A, zobacz, ile was było! Już chodź, przygotować hula hop, jeszcze nie? Przygotować hula hop. Przygotować, przygotować!
O, o, o. Tak, chyba muszę powtórzyć.
Tak szybko, patrz.
O, nie, uwaga, uwaga, jeszcze raz, jeszcze raz. Tutaj faworytkę naszą musimy poprosić, żeby wstała na chwileczkę.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, uwaga, przygotowujemy się. Jeszcze nie, i nie gwizdek ruszamy. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobrze, momencik. Jeszcze nie, jeszcze nie. Uwaga.
Uwaga, jeszcze jedna próba. Tamto się nie liczyło.
I... O, tutaj mamy tak.
Przechodzi za tą linię, tak? I reszta dopóki... Uwaga.
O, bardzo ładnie.
Pierwszy rzut. Dobra, ja będę podawał, Piotrek, nie gadaj.
A.
Druga osoba, bardzo proszę.
Druga osoba, numer dwa zawodnik. Pięknie.
Dobra, tu tutaj jeszcze był.
No tutaj, tutaj, tutaj.
Nie, nie. Prosimy kolejnego zawodnika.
I mocno, i raz. I do góry. O, dobrze, tutaj. Zapraszamy następną. Kolejeczkę się trochę przesunie w tą stronę.
Tutaj, tutaj przechodzimy, te co rzuciły za tą linię. Z boku stają, a reszta stoi tam.
Nie umiem. Pomyślisz, pomyślisz. Jeden płatek może być z jednego kawałka, prawda? Poskręcasz, poskręcasz, połączysz, będzie pięknie. Ja będę jeden, jeden próbny robiła, okej? Dobrze.
Ola też.
Sobie na jednej linii. No załóżmy powiedzmy, wiecie co? Ustawcie się w tą stronę. Tak, tak, tak. Jedno koło drugiego, jedno koło drugiego. Dobra, tak, tak. Okej, okej, okej. Okej. Proszę bardzo. Ty już brałeś udział, dziękuję ci pięknie, dziękuję.
Proszę, zapraszam cię tutaj. O, jakie fajne żuczki śliczne moje kochane. Żuczki moje kochane, ja nie was w tą stronę ustawiłam, ponieważ wieje wiatr w tą stronę. Te baloniki, jakie rozsypię, to one i tak tam zaraz szybciutko polecą. A waszym zadaniem będzie złapać jak najwięcej baloników. Te baloniki. A tak, ale, ale nie, o nie, rodzice nie pomagają. Babcie nie pomagają, rodzice nie pomagają. Y, baloniki mają takie cycuszki. Oho. Trzeba w jedną rączkę złapać ten cycuszek, później włożyć sobie drugi balonik też z tym cycuszkiem do rączki i jeszcze, jeszcze drugą rączkę jeszcze jeden złapać. No ile wam się da. Okej, dobrze. Wziąć jednorazowo i przynieść do mnie. A ja się wycofam troszeczkę na bardziej pod parasol, żebyście mnie znalazli. Znacie mnie? Dobrze. Prosimy bardzo, żeby rodzice mi pomagali. Teraz tak, w tej linii będą. W tamtą stronę, w tamtą, w tamtą, w tamtą. Pomożesz mi, Niusiek? To o, pomóż. Super. No bo ja teraz pójdę troszeczkę dalej i rozsypię te baloniki. Jak wrócę i powiem start, to wy pobiegniecie po baloniki. E, ty absolutnie, Niusiek nie. No. Niusiek też nie. No. Absolutnie. A dlatego, że nie. I ty też nie. Nie, powiedziałam, że nie. No to zapraszam koleżankę.
Miłości nie kochać, ja jestem panią mych snów, moich marzeń i lęków, moich straconych dni, moich łez, wylanych łez.
No, repertuar był już dla dorosłych. Proszę Państwa, tutaj o nagrodę proszę się zgłosić za solowe partie.